No oczywiście, że jest taki fragment w Biblii, gdzie pada pytanie o to, co jest pierwsze. Bo pierwsze powinno być nie drugie, trzecie czy kolejne, ale pierwsze. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem. Słowo daję dziś w wersji espresso, krótko na temat, jednowątkowo. Nadal przyglądamy się tym fragmentom, które w Piśmie Świętym są niezwykle precyzyjne, konkretne. Wydawałoby się, że w pewien sposób ograniczające możliwość wyboru, ale ja mówię nie, nie, one nie ograniczają. One nam podpowiadają, którędy iść, którędy prowadzi droga. I dziś przyglądamy się fragmentowi z Ewangelii Marka z 12 rozdziału, gdzie w trakcie rozmów z uczonymi w Piśmie Jezus słyszy bardzo ważne pytanie. Które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? No, spodziewalibyśmy się, że w debacie uczonych w Piśmie z takim sławnym nauczycielem tamtych czasów, którego sława trwa do dziś, bo Jezus, Bóg, który stał się człowiekiem, przekazał nam naukę, która zmienia świat, o ile jesteśmy Mu posłuszni w kolejnych pokoleniach. Które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział: słuchaj, Izraelu. O słuchaniu mówiliśmy w dwóch poprzednich odcinkach. Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Od tego się zaczyna. Będziesz miłował Pana Boga swego z całych sił, a bliźniego swego jak siebie samego. Przykazanie miłości. No właśnie, użyłem tych dwóch słów, przykazanie miłości, i może już w tym momencie uwaga niektórych z was zmalała. A, przykazanie miłości, to już wiem, o co chodzi. No, czy aby na pewno? Czasami łapię się na tym, że w życiu wiary, czy w trakcie czytania Pisma Świętego trafiam na jakieś fragmenty czy stwierdzenia, które brzmią znajomo, albo nawet bardzo znajomo. I wtedy w dosyć powierzchowny sposób mogę prześlizgnąć się po nich. Przykazanie miłości. Dlaczego? Dlaczego po tej zachęcie słuchaj Izraelu, Pan Bóg Twój jest jeden, jest mowa o miłości? Dlaczego to dla Boga jest takie ważne? No bo On jest miłością. To jest Jego natura. On jest miłością. On nie tylko jest kochający, On nie tylko jest dobry i łaskawy, On jest miłością. Bóg jest miłością.
I w związku z tym, skoro Bóg jest miłością, jak rozumieć miłość? Fragment z listu do Efezjan z 5 rozdziału mówi, że miłość polega na tym, że troszczymy się i pielęgnujemy w kontekście miłości własnego ciała, jak dbamy o siebie. Że nikt nie ma w nienawiści własnego ciała, lecz każdy troszczy się o nie i pielęgnuje. To jest zdrowe. Troszczyć się i pielęgnować, karmić je. Więc miłość troszczy się, pielęgnuje, karmi. Ja, bazując na studium Pisma, lubię takie stwierdzenie, że miłość polega na tym, że wybieram najlepsze dobro, że wybieram to, co najlepsze. Dla innych, dla siebie, bo Bóg taki jest, że wybiera dla nas to, co najlepsze. On jest Bogiem, który błogosławi, On jest Bogiem, który, kiedy było trzeba, wybrał to, co najlepsze, czyli dał swojego Syna Jezusa Chrystusa. I ponieważ On daje nam to, co najlepsze, bo kocha nas, to chce, żebyśmy my tak samo obdarzali Go miłością i tę miłość, która jak ping-pong kursuje między nami a Bogiem, abyśmy przekazywali też innym ludziom. Taka jest Jego zasada. Skoro to ma być pierwsze, to nie pójdziemy dzisiaj dalej, tylko poświęć proszę teraz czas, żeby zastanowić się, jak to wygląda w twoim życiu. Miłość względem Boga. Jak ty okazujesz Mu miłość? Jak ty wybierasz dla Boga to, co dla Niego najlepsze? Jak okazujesz miłość sobie, wybierając dla siebie to, co najlepsze? Co nie oznacza egoizmu, co nie oznacza spełniania jakichś pustych zachcianek. Czy wybierasz dla siebie to, co najlepsze? A jak względem innych? Jak to wygląda? Jeżeli każdy z nas zmieni chociaż jedną rzecz w tych dziedzinach, to ten dzień i ten świat będzie wyglądać zupełnie inaczej. Pomóż nam, Duchu Święty, żeby tak właśnie się stało. Frajda życia z Bogiem w wersji espresso jednowątkowo. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw polubienie lub komentarz i udostępnij je. Niech niesie się dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.